Dzień dobry, z tej strony FPK i witam was w kolejnym odcinku serii Starcie Klanów. Dzisiaj mam wam do zaprezentowania bitwę na mapie, jaką są stepy. I tutaj gracze, jaki jest ze mną na TeamSpeaku, jest to Werhar z klanu DRK. I właśnie tutaj te starcie to będzie starcie pomiędzy klanem DRK i klanem S4S. Także zapowiada się na pewno coś ciekawego.
No, witam wszystkich.
Powiedz mi, Werhar, no bo ja widzę, że tutaj taki macie skład dość niestandardowy jak na stepy. Ja zwykle jak rozgrywam stepy, to biorę jakieś tam Pershingi, te trzy dwójki, ogólnie dużo lightów. A wy z kolei postawiliście bardziej na coś takiego cięższego, że jednak widzę tutaj cała wataha tych isów trzecich, trzysetki i tak naprawdę tylko dwa lighty. Oczywiście artyleria, no to jak najbardziej tutaj się z tym zgadzam, z doborem artylerii, że jak na tą mapę jest to czynnik bardzo ważny, ale no jest ten skład mimo wszystko dla mnie, jako też dla rozstawiającego, całkiem zaskakujący.
No, dla mnie też był zaskakującym problemem. Tu się okazało po prostu późna godzina, kiedy się rozgrywała ta bitwa. Tego dnia po prostu ludzie jakoś tam wcześniej szli sobie odpocząć. I tak naprawdę na ostatnią chwilę zbierałem skład, po prostu co złapałem, to to miałem.
Rozumiem. Na samym starcie już widzimy, że przeciwnik olbrzymią wręcz można powiedzieć watachą czołgów lekkich podjechał tutaj na tą flankę. Został też podczas tej naszej rozmowy wyeliminowany jeden gracz z waszej drużyny. Maciek niestety został wyeliminowany jako pierwszy i trzeba też wspomnieć o tym, że to jest light, który w momencie, kiedy macie same czołgi ciężkie, jest dla was czymś niezbędnym, no bo niestety ISy trzecie ani nie mają dobrego zasięgu widzenia, setki co prawda okej, ale są to czołgi, które no, nie nadają się do spota, a poza tym są to czołgi, które mają coverować właśnie te ISy trzecie, także no chyba na samym starcie sytuacja nie była zbyt dobra, tym bardziej kiedy wiedziałeś, że przeciwnik może atakować was z różnych stron.
No tutaj sprawa tak się okazało właśnie, że przeciwnik ma same lighty. Na dzień dobry wyjechali, zjedli nam Maćka. No chcieliśmy tutaj w takim razie no powalczyć, jak coś wyciągnąć ich pod nas, tylko problemem było właśnie to, że nie mamy żadnych oczu. Więc gra się w tym momencie skupiła na tym, żeby po prostu przeczuwać, skąd mogą zaatakować, przerzucaniem sił na lewo, to na prawo, żeby no poczekać, poszukać jakiegoś błędu, ponieważ no cóż, frontalny atak na nich nie miałby najmniejszej szansy, bo by z daleka nas po prostu wystrzelali. Więc no, trzeba było przerzucać te siły, trochę nimi popifiglować i zobaczyć, co z tego wyjdzie. Może gdzieś tam przeciwnik właśnie ten błąd jakiś popełni.
No i z tym się jak najbardziej zgadzam. W momencie, kiedy przeciwnik posiada skład cały pełen z lightów, no to nawet gdybyście ruszyli większością do przodu, mógłby was po prostu skapować i siły, które ewentualnie by nawet zostały, by bronić kapa, by też zostały przez nich szybko rozpracowane. Że przeskoczyły tym razem na drugą stronę i całe szczęście, że wy też już wcześniej przestawiliście się, żeby w razie czego spodziewać się właśnie tego natarcia z tamtej drugiej strony. Także no, przeciwnik w mojej ocenie na razie was bada, jakby stara się też wypatrzyć jakąś taką okazję na popełnienie błędu przez was. Ty tutaj na razie efektywnie oklepujesz jakoś te lajciki, także no nie jest źle, nie jest źle.
Ja też mogłem być lepiej. Bardziej się skupiałem na tym wydawaniu akurat poleceń też, bo dlatego parę razy nie strzeliłem, chociaż mogłem w sumie.
No to akurat jest dla mnie coś, z czym powiedzmy mam bardzo często do czynienia, czyli niejednokrotnie nie mogę jakby wykazać się jako gracz ze względu na to, że staram się skupić swoją uwagę na tym, co się dzieje na minimapie, na tym, co powiedzmy przekazują mi też klanowicze i wtedy rzeczywiście ciężko jest się skupić na rozgrywce, ale mimo wszystko no też w mojej ocenie dobre jest to, że za to jesteś na takim czołgu, który nie jest na tej pierwszej linii, czyli też nie musisz nie wiadomo jak być skupionym, bo najgorzej jest, kiedy się jest rozstawiającym i jeszcze jest się na czołgu, który musi całkiem sporo jeździć, który całkiem naprawdę sporo musi wędrować. No i też w tym momencie, kiedy mówię o wędrówce, to też zaczynacie się przestawić tymi setkami. Powiedz, no co to w ogóle był za ruch, co miał na celu?
No ponieważ nas wszystkich wyświecili, nie było co sensu stać w tym samym miejscu, bo by po prostu następnym atakiem mogli po prostu już od razu wyjechać z wycelowanymi w nas działami i by nas zmietli. Tak więc tu trzeba było niestety być tym w ruchu tymi czołgami, ponieważ no, obawiałem się tego, że nas po prostu znajdą sobie dogodną pozycję do strzału i nas z daleka wyklepią. Czym im utrudnimy to, ale to tym po prostu no, <laughs> możemy wyjść na tym na plus tylko, tak?
No widzę, że znów ta wataha chyba się zbliża do was. Wyjeżdża tutaj sobie jakiś lajcik i tutaj fajnie go oklepaliście tymi setkami. Gościu już tam naprawdę stracił tego HP.
User joined your channel.
Chyba oni się tak naprawdę nie spodziewali tego, co tutaj zaszło, także no całe szczęście.
No tu się trochę zdziwili, myśleli, że nas trochę zaskoczą z tego boku, jak znowu jeszcze raz wyjadą. Tu im nie wyszło, co prawda ból dla nas, bo straciliśmy drugiego lighta.
User left your channel.
No widzę, widzę.
Na szczęście nasz kolega na artylerii udało jeszcze się chociaż tam jednego dobić.
No tutaj całe szczęście tak naprawdę, że ta artyleria chociaż tego jednego gościa wyeliminowała, bo w przeciwnym wypadku, no to już tym bardziej by nie było za różowo. Wy byście wtedy stracili dwa lighty, a oni tak naprawdę nic. No ale w każdym bądź razie...
A tu w ogóle jest o tyle śmieszna sytuacja, jak spojrzysz, bo teraz ja nagle stwierdziłem, że mamy trochę drugą stronę za mocno osłoniętą. Chciałem przejść przez tory, żeby podświecić podisy.
I to był też taki fart dosyć, że znalazłem tutaj tego RU akurat.
No on się chyba tego w ogóle nie spodziewał i tak sam ty mówisz, że się nawet tego nie spodziewałeś, że on tutaj będzie. Choć niestety tam z daleka jest WZ 132, która też ci wpakowała pestkę, uszkodziła ci silnik, całe szczęście, że miałeś zestaw naprawczy. No i też jest ciekawa sprawa w tej bitwie, no bo ta bitwa pokazuje też jakby to, że mimo, że przeciwnik właśnie posiada taką watachę, no to wcale to nie jest powiedziane, że od razu ma wygraną bitwę, nie? Że tak naprawdę jeśli czołgi ciężkie się fajnie przeciwstawią, że jednak będzie się jakoś kombinowało, tak jak właśnie tutaj mi opowiedziałeś, że przestawiliście się, że nie, że jak już byliście tam wyspotowani, to no chciałeś jednak w jakiś tam sposób zmylić przeciwnika, pokazać się trochę innym miejscu, żeby on nie miał świadomości, że wy ciągle jesteście tam, gdzie byliście. I tak najbardziej mi się podoba, te kombinowanie jak najbardziej jest wskazane, tym bardziej w momencie, kiedy przeciwnik też wobec was stara się podejmować jakieś różnego rodzaju spotowania i tego typu sprawy. No ja ogólnie powiem, że
No teraz w ogóle była najgorszy etap tej walki był w tym momencie się tak naprawdę rozpoczął, ponieważ no, przeciwnik specjalnie pokazywać się nie chciał. My się zastanawialiśmy mocno, co on w ogóle będzie robił. My wiedzieliśmy, że ten frontalny atak nasz w tym momencie na pewno byłby skazany na porażkę. O, dobrze, że mieliśmy jeszcze kolegę na artylerii, który naprawdę świetnie gra na tej arcie. On gra tylko i wyłącznie na artylerii. Nie ma żadnych innych pojazdów.
o, to w takim razie pozdrawiamy gracza Zeb. Ja powiedzmy jestem osobą, która szczególnie umiłowała sobie arciarze na randomach, także pozdrowienia ślę prosto do gracza Zeb. Ale w każdym bądź razie no ja nie rozumiem trochę z perspektywy przeciwnika tego, że skoro już posiada nawet ten skład samych lightów, no co prawda już się teraz wyrównało, 2-2, ale mimo wszystko to są same lighty, to dlaczego oni nie utrzymują was na spocie? Bo ja będąc powiedzmy po stronie przeciwnika, teoretycznie starałbym się właśnie jakoś was spotować, jakoś co chwilę z różnych stron się wychylać. Wtedy tak naprawdę nie moglibyście skoncentrować swojego ognia i ustawić się na wszystkie strony. Także jest to poniekąd dla mnie zaskoczeniem, no ale w każdym razie no to jest decyzja przeciwnika, pewnie dowódcy z drużyny przeciwnej, a wy tutaj na razie wyczekujecie na jakiś odpowiedni moment. Te isy, no są w dość takiej powiedzmy bezpiecznej pozycji, choć chyba najgorsze co by mogło się stać, to by było taki masowy przejazd po prostu lightów za tory, wtedy być może by nie było tak różowo, artyleria by została wyeliminowana, gdyby te lighty też w tamte kamyczki na górze powjeżdżały na te sektory A2, A3, no to tym bardziej by nie było za ciekawie, tymi setkami wtedy by zbyt wiele byście zdziałać nie mogli. Ale widzę, że tutaj te isy się przemieszczają, wydałeś im chyba rozkaz tam przemieszczenie się.
No dokładnie, no, nie chciałem, żeby za długo stały w jednym miejscu, bo znajdą właśnie jakąś tam słaby punkt.
To było najgorsze wyczekiwanie, tak? Bo nie wiedziałem do końca, co ten przeciwnik chce zrobić. Nie wiem, może liczyli na to, że właśnie pojedziemy na nich, czy nie wiem, przez środek, czy którąś stroną i nas spokojnie skapują, czy wystrzelają. No stwierdziłem, że no niestety to akurat pole należy do nich, inicjatywa należy do nich, my się skupimy na początek na swojej obronie, a potem ewentualnie tak postawimy wszystko na jedną kartę i no, albo się uda, albo się nie uda.
No a też warto już wspomnieć o tym, że... No i warto też wspomnieć o tym, że już ponad połowa bitwy minęła, także czasu się robi coraz mniej, ze strony przeciwnika nie widać też jakichś szczególnych zagrań. No ja rozgrywając ogólnie bitwy, zarówno kiedy jestem rozstawiającym, jak i graczem, to też nie lubię takich momentów, czyli nic nie widać, nic się za bardzo nie dzieje i tak naprawdę wtedy do głowy przychodzą różne myśli, co oni tak naprawdę mogą robić. Zaczyna się kombinowanie, też rozmowa oczywiście z innymi. W każdym bądź razie, no jesteście w takiej też sytuacji, że no nie ma tragedii. Nie ma tragedii, bo jeśli chodzi oczywiście o pulę HP, o to ile czołgów posiadacie, to jesteście jak najbardziej w stanie dalej prowadzić z nimi walkę w momencie, kiedy by was uderzyli. Także pod tym względem jesteście, można powiedzieć, bezpieczni, ale też może powiedz mi odnośnie samej bitwy. Czy to była bitwa jakaś w drabince, czy to była bitwa może już bezpośrednio z właścicielem prowincji, czy wy broniliście tej bitwy?
Nie, to była bitwa w drabince, druga w drabince. Pierwszą graliśmy z drugiej strony i tam...
Mhm, rozumiem. I jest to bitwa pewnie rozegrana na aktualnej kampanii, czyli operacji Typhoon, tak?
Tak, dokładnie.
To może też powiedz, jak wam idzie w ogóle w klanie DRK podczas tej kampanii?
Znaczy no, po tej kampanii, poza tam kilkoma większymi sukcesami, to poza tym powiedzmy na tej kampanii idzie słabo, ponieważ mamy w tym momencie mało aktywnych ludzi.
Mhm, rozumiem, rozumiem.
Tak, no po tej kampanii, co była pod koniec zeszłego roku, mieliśmy bardzo dużo tych aktywnych, potem po prostu no większość w tym momencie trochę zajęta jest pracą, tak dalej, tak więc po prostu odpuściła grę, trochę przestało grać.
No każdy ma też własne życie, także to jest też taka oczywista sprawa.
No dokładnie, no ludzie pracują u nas większość to są jednak ludzie dorośli.
Mhm. Ja też widziałem, że tutaj ten Light tak zrobił tego spota, mimo wszystko to była taka jednorazowa akcja i w sumie dalej no na razie pozostaje taka cisza, taka pustka. Pewnie już, no powiedz może jakie też nastroje panowały, no bo w każdym razie no przez długi czas nic się nie dzieje. I czy powiedz właśnie, czy jakoś obmyślaliście, co się może zaraz wydarzyć, czy tak naprawdę nic nie się nie działo?
Znaczy, no, nas grubo zastanawiało, czy oni chcą nam oddać to remisem, czy jak, bo to było dla nas zupełnie niezrozumiałe. Tam w pewnym momencie widziałem, że szły tam blindy tam po tych skałkach właśnie na środku, mniej więcej mapy, ale tak to poza tym się nie wychylali, nie atakowali.
Tak więc wszyscy, no, taka konsternacja była, co w tym wypadku robić, no bo to bez sensu pójść na taki remis, że będziemy stali do końca bitwy jedni i drudzy, no.
No bo remis, no to on nie promuje żadnej z drużyn, jeśli chodzi o drabinkę, także zarówno wy byście wtedy tak naprawdę przegrali i oni, jeśli chodzi o jakby dojście w ogóle już do tej bitwy z właścicielem, także no to nie było dla jednych i drugich nic dobrego. Mimo wszystko teraz tutaj co jakiś czas się pokazują te czołgi na tej flance, po której ty jesteś, także no nie wiem, być może stąd właśnie z tej strony będą ci przeciwnicy chcieli was atakować. Sam jestem ciekaw, co tutaj teraz takiego się wydarzy. O, pokazują, o nie, jednak się pokazali z drugiej strony.
No teraz tu się mocno akcja zawęzi, bo chciałem przesunąć te czołgi ciężkie nasze. Wypatrzyliśmy, że tam są. Stwierdziłem, że trzeba pogonić, a tutaj, że się wychylają cały czas tylko te dwa lighty do świecenia. Są rozdzieleni w tym momencie, trzeba to wykorzystać, tak? Że mało, tym bardziej, że jest mało czasu, dlatego wykorzystałem tą chwilę po prostu ich zaskoczenia, to, że isy pogoniły te lighty teraz po lewej stronie. W tym momencie isy będą wracać się, będą jechać przez środek mapy do nas na kapa, do nich na kapa, a nasze setki będą zajmować tutaj te lighty, które są oddzielone.
Oj, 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 tutaj ledwo, ledwo, ale się udało wyeliminować chociaż tą WZ-kę. Tutaj widzę, że pozostałe setki będą już tą WZ-kę, która została, kończyły i się jak najbardziej udało te WZ-ki rozwalić.
Tak, tu zostały w ogóle już 2 minuty. No i albo wóz, albo przewóz. No uda się, to się uda, nie uda, to się nie uda.
No widzę, że teraz tymi setkami bezpośrednio nacieracie w stronę bazy przeciwnika, tymi sami również ruszacie na tyle, ile się da. No, zrobiliście sobie pewnego rodzaju przewagę, 6 do 4. Przeciwnicy są dodatkowo obici, wy jesteście na czołgach ciężkich, które mają naprawdę sporo HP, no i zawsze jednak jak się jest na tym isie trzecim, a przeciwnik jest na lajcie, no to ja bynajmniej wliczam, że chociaż tam jedną z dwie pestki się odbije. Także sytuacja jest, no, z jednej strony dobra, ale trzeba zwrócić uwagę na czas, jaki pozostał do końca bitwy. No, minuta i 17 sekund to jest naprawdę mało, a przeciwnicy przecież mogą uciekać tymi lightami po całej mapie. No a jak będą uciekali, no to równie dobrze bitwa może być zremisowana, czyli w tym wypadku z racji tego, że jest to drabinka, no to przegrana też dla was.
Tak, ale tutaj w ogóle było tyle śmieszne, bo ja powiedziałem od razu, że mają jechać wszyscy na kapa, tam pierwsze odgłosy były to nie zdążymy, nie zdążymy skapować. Wierzcie, zdążymy, wiedziałem, że mamy to jakoś razy drzwi przeliczone, że powinniśmy zdążyć.
No widzę, że pierwsze ISU już zaczynają tam wjeżdżać, setka tutaj będzie kontynuowała natarcie na tego lighta i jak najbardziej jest to wskazane, żeby zająć go po prostu tą walką, żeby wyeliminować go, żeby on potem po prostu od boku nie dekopował tych graczy, którzy tam właśnie wjechali na tego kapa, choć mimo wszystko...
Tu się okazał psikus, że kolega właśnie się wystrzelał ze wszystkich pestek, zostawił tego lighta na paru HP.
No właśnie ta setka się wystrzelała i różowo nie jest. Ale Komorek, widzę, wyeliminował tego gracza Paula Christiana. Także pozostały 3 lighty u przeciwnika, jeden już widać, że jest blisko waszej bazy, ale wy już macie naprawdę sporo punktów tego kapa, także ciekaw jestem, czy przeciwnik tutaj podjedzie. Pokazał się jeden lightweight dość blisko. Ale mimo wszystko ten lightweight nie zdążył zdekapować bazy. Bitwa została wygrana i tak naprawdę w ostatniej sekundzie, zobaczcie, 2 sekundy, czy tam jedna sekunda została mniej więcej do końca bitwy i mimo wszystko udało wam się to zdekapować, czyli tak naprawdę no ledwo, ledwo, ale wyrobiliście się, zdążyliście jednak to skapować i ja podsumuję może tą bitwę w taki sposób, albo może co nieco o niej opowiem. Początkowo skład, który właśnie mieliście, mnie zaskoczył, no tutaj mi opowiedziałeś, dlaczego taki, a nie inny wybraliście. Zaskoczyło mnie też to, że przeciwnik wobec was nie podejmował jakichś takich kroków stałego spota, atakowania wieloma czołgami z różnych stron, bo byli w stanie właśnie w taki sposób działać, posiadając taką chmarę lightów. No ale właśnie też wyczekaliście to i znaleźliście jakby taki moment, w którym no ty tutaj jeszcze jak najbardziej słuszny rozkaz wydałeś, mimo że tam chłopaki, tak jak mówisz, opowiadali, mówili ci, że nie zdążymy, ale ty wyczekałeś ten moment, wiedziałeś, że skapujecie i jednak się udało i naprawdę no bitwa ledwo, ale jednak wygrana i to się jak najbardziej liczy i sądzę, że teraz możemy przejść do wyników tej bitwy. Bitwa jest wygrana i przejdźmy sobie do wyniku drużynowego, który nas najbardziej interesuje. Ewidentnie tutaj setki zrobiły no, najwięcej, tutaj postrzeliliście, na początku trochę tam byliście ustawieni z tyłu, ale mimo wszystko udało wam się postrzelać. No niestety lighty tutaj zbyt wiele nie zdziałały, zostały wyeliminowane jako jedne z pierwszych, ale też trzeba sobie powiedzieć, że no przeciwnik no zbyt wiele nie postrzelał, on był no zbyt pasywnie jednak zagrał, mając tak szybki skład. Tym bardziej, że wy nie graliście nie wiadomo jak agresywnie, to on powinien jakby poniekąd starać się jakoś tam was wyjmować z tych różnych sektorów. Może jeszcze jakieś tam kilka słów podsumowania ty powiesz o tej bitwie, no bo sądzę, że jest to no, bitwa o tyle ciekawa, że naprawdę jest na styku wygrana.
No tutaj zaważyło tak naprawdę nasze zgranie i to, że było właśnie polecenia wykonywane, tak, nikt się nie ociągał, nie zagapił, co czasami wiadomo, tam w różnych tam bitwach drużynowych bywa, że ktoś nie dosłyszy albo pomyślał, że on w sumie coś innego zrobi, gdzieś indziej pojedzie. Tutaj akurat było wszystko tak dopięte, razem celowali, dobijali cele i tylko w sumie dzięki temu naszemu zgraniu tak się udało to zrobić tak, jak powinno być. Bo wiadomo, każdy jakieś tam drobne błędy popełniał, ale więcej było w sumie z tego śmiechu, a potem jeszcze dumy. Któryś z kolegów potem powiedział, że na XVM sprawdza, że mieliśmy 15% szans na wygraną, tak więc zadowoleni wszyscy byli.
Jednym słowem, z bitwy, która wydawała się, że już będzie nie do wyciągnięcia, jednak udało się to wszystko wyciągnąć i udało się jednak doprowadzić do wygranej. Myślę, że w takim razie będziemy mogli zakończyć to dzisiejsze nagranie. Ja Ci dziękuję, Wercher, za to właśnie tutaj wspólne nagranie, za to, że tutaj opowiedziałeś nam o tej bitwie. No i tym bardziej ciekawie ze względu na to, że byłeś dowódcą bezpośrednio w tej bitwie. Ja dziękuję też wszystkim widzom za uwagę. No i do usłyszenia. Trzymajcie się.
No dzięki.